Kiedy wszystko funkcjonuje jak należy, działania P W K pozostają raczej niezauważone. Sytuacja ulega zmianie w razie awarii, gdy zlokalizowanie i usunięcie podziemnego problemu wymaga ingerencji w miejską infrastrukturę. I choć wyeliminować takich sytuacji się nie da, można ograniczać ryzyko ich wystąpienia. Dlatego w legionowskiej firmie postanowiono zimą podmuchać na zimne. Innymi słowy, kontynuować modernizację jednych z najstarszych miejskich kanałów położonych w okolicach ulicy Warszawskiej.
Uciekamy przed ewentualnymi awariami, widzimy, co się dzieje, czyli widzimy, że następuje wpłukiwanie piasku do systemu z wodą, piasku z wodą. W związku z powyższym, nie chcąc doprowadzić do jakichś kolizji właśnie na powierzchni ziemi, wykonujemy takie prace podziemne.
O ich prowadzeniu świadczył co najwyżej specjalistyczny sprzęt ustawiony wzdłuż głównej arterii miasta. Dzięki nowoczesnemu sposobowi zabezpieczania rur przed infiltracją piasku, ona sama funkcjonowała bez jakichkolwiek ograniczeń.
Metoda ta polega na tym, że w stare zniszczone kanały instalujemy rękawy filcowe nasączone żywicami. Żywice to są termoutwardzalne lub chemoutwardzalne, w tym wypadku jest to żywica termoutwardzalna.
Najpierw jednak starą instalację trzeba do takiego zabiegu odpowiednio przygotować.
Najpierw przed zainstalowaniem rękawa jest kanał wyczyszczony, doprowadzany praktycznie do stanu takiego, gdzie musi być pełny przepływ, czyli pełna, pełna średnica, przepustowość, żeby wprowadzić rękaw, bo gdyby to było niedoczyszczone, powstają jakieś tam fałdy i, i zawężenia tego kanału.
Z pozoru czyszczenie oraz wkładanie folii ochronnej i filcowego rękawa wydają się łatwe i bezproblemowe. W praktyce fachowcy z firmy Per Aarsleff tak prosto już nie mają. I dla nich, i dla inwestora światełkiem w tunelu jest fakt, że zrobią coś raz, a dobrze.
Po zainstalowaniu całego odcinka następuje podłączenie kotła wodnego lub wytwornicy pary i powoduje to, powstaje wtedy proces utwardzania i proces chłodzenia. I powstaje nowa rura, żywice się utwardzają i powstaje nowa rura, która spełnia właściwie zadanie nowej. Ta technologia istnieje już około trzydziestu lat i po dwudziestu pięciu latach były robione badania takie kontrolne i rura spełniała jakby zadanie swoje, więc wytrzymałościowe.
Nowoczesność oczywiście kosztuje, ale gdy alternatywą jest częściowy paraliż miasta, oszczędzanie wszystkim wyszłoby bokiem.
Wszelkie prace odkrywkowe, to oprócz całego chaosu komunikacyjnego, który się z tym wiąże, wiązałby się bezsprzecznie jeszcze z koniecznością wykonania odwodnień, zwykle za pomocą studni głębinowych.
Głębokie sięgnięcie do kieszeni oznaczało w tym przypadku wydanie około sześciuset tysięcy złotych. Pozwolą one na zmodernizowanie ponad pół kilometra legionowskiej sieci kanalizacyjnej.